Wolisz kawę czy herbatę? Koniecznie daj mi znać w komentarzu. Ja jestem wielką fanką kawy, dlatego dziś przygotowałam pyszne, chrupiące, kruche ciasteczka kawowe w kształcie ziarna kawy. Jest to propozycja, która na pewno zaskoczy każdego fana ciasteczek i gwarantuję, że cała porcja zniknie w kilka chwil. Zapraszam Cię na przepis na pyszne, kruche ciasteczka kawowe. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Zaczynajmy!
Mąkę, cukier puder, proszek do pieczenia oraz kawę rozpuszczalną przekładam do miski. Składniki do przygotowania ciastek znajdziesz na końcu filmu. Składniki sypkie mieszam do połączenia, a następnie dodaję do nich zimne masło, mleko oraz żółtko. Wszystkie składniki dokładnie rozdrabniam widelcem, a następnie zagniatam gładkie ciasto, które nie powinno kleić się do dłoni. Następnie z ciasta odrywam niewielkie porcje, z których formuję małe ciasteczka w kształcie ziarna kawy. Układam je na blasze, a za pomocą noża delikatnie nacinam ciastka, nadając im wygląd ziarenek. Ciastka przed pieczeniem najlepiej zostawić na jakiś czas w lodówce lub zamrażarce, aby stwardniały. Schłodzone ciastka smaruję białkiem i piekę w stu osiemdziesięciu stopniach przez około dziesięć minut. Obserwuj je podczas pieczenia, bo każdy piekarnik piecze inaczej. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Smacznego!